czternaście lat temu na mapę administracyjną Polski powróciły powiaty. Wśród nich powiat kraśnicki. dziesięć gmin i blisko sto tysięcy mieszkańców, edukacja w szkołach średnich, służba zdrowia, drogi, pomoc społeczna, a także wsparcie dla straży pożarnej i policji. To główne obszary działania samorządu powiatowego. Samorządu, który mimo skromnych możliwości finansowych może pochwalić się licznymi sukcesami. Tylko w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące jedenastego łączne wydatki na inwestycje powiatowe to ponad osiemdziesiąt milionów złotych. Połowa tej sumy to środki zewnętrzne. Najnowsza historia powiatu kraśnickiego zaczyna się w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to na Zamku Królewskim w Warszawie nastąpiło uroczyste nadanie aktu uprawnień nowemu samorządowi.
Dzień dobry, sekretariat starosty, słucham.
Pod koniec sierpnia bieżącego roku wieloletni starosta kraśnicki Tadeusz Wojtak złożył rezygnację z zajmowanego stanowiska w związku z odejściem na emeryturę. Warto więc podsumować dotychczasowe dokonania samorządu powiatowego, którym Tadeusz Wojtak kierował przez kilka kadencji.
No tak się złożyło, że po ostatniej reformie administracyjnej został utworzony powiat kraśnicki i ja byłem zgłoszony jako jeden z kandydatów na starostę kraśnickiego. To był dziesiąty listopad tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, odległy już czas. No i w wyborach dokonanych przez Radę Powiatu, ówczesną Radę Powiatu, zostałem wybrany starostą kraśnickim na pierwszą kadencję.
I tak kraśnicki starosta Tadeusz Wojtak prawie piętnaście lat temu przejął część obowiązków należących do samorządów gminnych i miast oraz administracji rządowej. Tych obowiązków z roku na rok przybywało, jednak nie towarzyszyła im gratyfikacja finansowa ze strony władz centralnych, a powiaty nie mają dochodów własnych w postaci opłat i podatków lokalnych. Z jednej strony w znaczący sposób ogranicza to możliwości realizacji projektów inwestycyjnych, z drugiej zaś konsekwentne i zwieńczone sukcesem działania w sferze pozyskiwania środków zewnętrznych, zwłaszcza unijnych, przynosi zadowalające efekty.
Tadeusza Wojtaka myślę, że znam jak mało kto z pracowników czy to samorządu powiatowego, czy starostwa naszego powiatowego, ponieważ tak jak Na tym placu splatają się pierwsza inwestycja, czyli adaptacja i ta mała sala sportowa i powiatowe centrum sportu. Tak można powiedzieć, że swoimi osobami też spajamy e, nasze dzieje piętnastoletnie samorządu powiatowego w Kraśniku. Tak się zdarzyło, że od pierwszej, w pierwszej kadencji miałem przyjemność współpracować z panem Tadeuszem jako, e, jako przewodniczący Rady Powiatu i teraz, kiedy pan Tadeusz przechodzi na emeryturę, w tej kadencji również mam zaszczyt kierować naszym powiatowym samorządem.
Pierwszy okres to formowanie tak zwanej administracji zespolonej, w skład której na przestrzeni lat wchodziły między innymi Komenda Powiatowa Policji, Komenda Powiatowa Straży Pożarnej, Powiatowy Inspektorat Weterynarii czy Sanepid.
Było to dosyć poważne wyzwanie, jako że powiat trzeba było budować od podstaw. Po pierwsze trzeba było mieć siedzibę, następnie trzeba było mieć stosowną kadrę. Trzonem tutaj byli pracownicy ówczesnego Urzędu Rejonowego. No i powoli budowaliśmy jednostki, powoływane były jednostki organizacyjne i była budowana cała administracja zespolona powiatu. Powiat kraśnicki był budowany na bazie gmin, które wcześniej wchodziły w części w skład województwa lubelskiego, a w części w skład województwa tarnobrzeskiego, czyli cztery gminy przybyło do powiatu kraśnickiego z województwa tarnobrzeskiego.
Dbając o tożsamość nowego samorządu oraz integrację lokalnej społeczności, w dwutysięcznym roku Rada Powiatu podjęła również uchwałę o ustanowieniu herbu i flagi powiatu kraśnickiego, które nawiązują do historii ziemi kraśnickiej oraz reguł sztuki heraldycznej. Od początku jednak do najważniejszych zadań, jakie stawiali przed sobą radni powiatowi oraz starostowie, była troska o infrastrukturę drogową, obiekty szkolne i sportowe oraz służbę zdrowia, czyli Kraśnicki Szpital i przychodnie specjalistyczne.
To, co się wydarzyło w szpitalu pod względem na przykład jego wizerunku, pod względem zmian w infrastrukturze, no to to po prostu widać gołym okiem. W roku dwa tysiące siódmym trudne decyzje podjęte o termomodernizacji budynku głównego wraz z wymianą kotłowni całej gazowej. Jest ona uruchomiona, działa. Mamy szpital docieplony po termomodernizacji. Mało tego, dokupione jest mnóstwo sprzętu. Tutaj też jest zainteresowanie oczywiście pana starosty powiatu kraśnickiego, włożenie bardzo dużego wkładu własnego na zakup takich potrzebnych urządzeń jak tomograf komputerowy, mammograf, cyfrowe rentgeny, drobniejszy sprzęt, a teraz wreszcie chociażby remont, modernizacja bloku operacyjnego. To są przeogromne inwestycje na około dwudziestu milionów złotych, z czego, no jak powtarzam, wkład własny zabezpieczało starostwo i Tutaj pan starosta zawsze był bardzo żywo zainteresowany tym, żeby szpitalowi pomóc.
Ponad pięć milionów złotych kosztowała termomodernizacja obiektów szpitala powiatowego w obu dzielnicach Kraśnika. Tylko w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziewiątego podobną kwotę wydano na zakup nowoczesnego sprzętu diagnostycznego, a za ponad jeden milion złotych zmodernizowano kotłownię szpitalną oraz sieć wodną i centralne ogrzewanie. W dzielnicy fabrycznej na ulicy Szpitalnej za ponad cztery miliony złotych zbudowano i wyposażono nową siedzibę przychodni i poradni. Te oraz inne inwestycje w Powiatowej Służbie Zdrowia były możliwe dzięki pozyskaniu znacznych środków unijnych.
Współpraca ze starostą kraśnickim, panem Tadeuszem Wojtakiem, zawsze była bardzo dobra, bardzo układna, zorganizowana. Pan starosta rozumie problemy kraśnickiej ochrony zdrowia. Zawsze można było po prostu w tych tematach na niego liczyć.
Drogi to wciąż największe wyzwanie dla władz kraśnickiego starostwa. Stan dróg powiatowych byłby o wiele lepszy, gdyby w samorządowym budżecie można było zabezpieczyć większe środki na ich remonty oraz budowę. Poza zadaniami, które ciążą na starostwie, podjęto decyzję niemal historyczną dla miasta. Mowa tu o obwodnicy Kraśnika.
To był rok dziewięćdziesiąty dziewiąty, maj. Udało nam się zaprosić ówczesnego dyrektora Dyrekcji Generalnej Dróg i Budowy Autostrad w Warszawie, pana dyrektora Suwarę, który właśnie wizytował wówczas w Kraśniku. Zwizytował miasto, mieliśmy później spotkanie z zarządem, odjeżdżając do Warszawy, stwierdził w ten sposób, że wyjeżdża z przekonaniem, że dla Kraśnika budowa obwodnicy jest konieczna. Przyjeżdżam do Warszawy i zlecam opracowanie założeń techniczno-ekonomicznych. I ja uważam, że tutaj właśnie był to bardzo pozytywny krok, który zapoczątkował przygotowanie całego procesu związanego z dokumentacją tej poważnej budowy.
Kraśnicką obwodnicę do użytku oddano w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku. Dzięki współpracy z samorządami gminnymi oraz zewnętrznemu dofinansowaniu powstały dziesiątki kilometrów nowych nawierzchni dróg, a wiele z nich udało się zmodernizować. To między innymi takie inwestycje jak remont nawierzchni drogi Marynopole-Budki Trzydnik Duży, przebudowa drogi Strzyżewice-Zakrzówek czy modernizacja odcinka drogi od Księżomierzy do Annopola. W samym mieście Kraśniku wyremontowano lub położono nową nawierzchnię na ulicy Słowackiego i Alei Niepodległości. Środki pozyskane na usuwanie skutków powodzi umożliwiły modernizację drogi Zalesie-Białowoda.
Najważniejsze obszary, jeżeli chodzi o funkcjonowanie powiatu, to edukacja, Szkolnictwo ponadgimnazjalne i chcę powiedzieć, że tutaj no, też przejęliśmy taką spuściznę z dawnego województwa tarnobrzeskiego. Jeżeli chodzi o miasto i gminę Annopol, został wmurowany kamień węgielny pod budowę budynku dla zespołu szkół, jak również i sali gimnastycznej. I ten wysiłek został wieńczony sukcesem, że w niedługim czasie został wybudowany wspaniały obiekt dydaktyczny z halą sportową.
Około tysiąca uczniów gnieździło się w jednym budynku, budynku wybudowanym w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Warunki niezwykle trudne, bo byłem akurat w tym czasie dyrektorem szkoły i, i miałem taki bezpośredni z tym kontakt. I budowa tej szkoły po prostu no, zmieniła niesamowicie warunki nauczania. I to mówię nie tylko dla, dla jednej szkoły, bo to nie chodziło tylko o, o zespół szkół, że ta szkoła średnia miała lepsze warunki, ale przez to zmieniły się warunki zarówno dla gimnazjum i dla szkoły podstawowej.
Pierwsza kadencja starosty Wojtaka to także inwestycja w Olbięcinie. Tamtejszy ośrodek szkolno-wychowawczy od wielu lat jest organizatorem olimpiad specjalnych.
Jeżeli chodzi o ośrodek szkolno-wychowawczy w Olbięcinie, też została wybudowana pod potrzeby tego ośrodka hala sportowa.
Ośrodek w Olbięcinie funkcjonuje już sześćdziesiąt lat i od samego początku marzeniem naszym było stworzenie bazy sportowo-rehabilitacyjnej dla naszych podopiecznych dzieci, młodzieży niepełnosprawnej intelektualnie, która przebywa w naszym ośrodku. To się ziściło na początku nowego podziału administracyjnego, stworzeniem powiatu kraśnickiego. Powstała hala sportowo-rehabilitacyjna, dzięki której możemy prowadzić zarówno zajęcia rehabilitacyjne, jak i sport dostosowany dla potrzeb naszych podopiecznych.
Sport w Olbięcinie pełni bardzo ważną rolę. Uczniowie na co dzień korzystają ze wspaniałej bazy sportowej ośrodka, na którą składają się między innymi boiska, hala sportowa, siłownia, a w przyległym parku wyznaczone są trasy do biegów terenowych.
Nasi uczniowie, wychowankowie, a zarazem zawodnicy olimpiad specjalnych brali udział w wielu imprezach międzynarodowych, począwszy od Szkocji, Stanów Zjednoczonych, Chin. Ostatnio głośny udział był naszej zawodniczki na Światowych Igrzyskach Olimpiad Specjalnych w Korei Południowej.
Kilka miesięcy temu zarząd i Rada Powiatu zdecydowały również o budowie nowej hali sportowej przy zespole szkół numer dwa, czyli w popularnym Reju.
Dzięki zaangażowaniu zarządu powiatu, pana starosty również Tadeusza Wojtaka, Plany cały czas dotyczące budowy sali gimnastycznej przy Reju, mi się, wydaje mi się, że sfinalizują się. No jest to sala potrzebna, siedmiuset dziewięciu uczniów ma zapewniono wtedy infrastrukturę i sportową, i organizacyjnie możemy przeprowadzić sprawniej matury. Trzeba przyznać, że sala gimnastyczna w planach pojawiała się już dużo wcześniej. W tym momencie została wpisana do budżetu powiatu, pozytywnie zaakceptowana przez zarząd.
Znaczne środki finansowe starostwo przeznacza także na bieżące utrzymanie kilkunastu placówek oświatowych na terenie powiatu oraz inwestycje w infrastrukturę szkolną.
Jeżeli chodzi o Kraśnik, zespół szkół numer trzy, przejęliśmy budynek w stanie surowym, który wcześniej miał być przeznaczony pod budowę pływalni. Ten budynek został przeznaczony na halę sportową dla tejże szkoły i uważam, że bardzo pozytywnie, bo też w niedługim okresie czasu w tej szkole utworzyliśmy szkołę tak zwaną Mistrzostwa Sportowego.
Budowa hali kosztowała ponad trzynaście milionów złotych. Starostwo powiatowe w Kraśniku otrzymało na ten cel dofinansowanie z Ministerstwa Sportu w kwocie pięć milionów dwieście tysięcy złotych. Innym ważnym przedsięwzięciem była termomodernizacja sali gimnastycznej przy Zespole Szkół numer jeden oraz termomodernizacja budynku Zespołu Szkół numer trzy. Władze kraśnickiego powiatu mają więc przy ograniczonych możliwościach finansowych sporo sukcesów, ale na nich nie poprzestają. Aktualnie trwa realizacja dużego projektu pod nazwą Powiatowy System Informacji Przestrzennej, który za pomocą internetu umożliwi każdemu mieszkańcowi wgląd w dane dotyczące poszczególnych działek i nieruchomości na danym terenie.
Inwestor, osoba fizyczna będzie mogła sprawdzić sobie, na jakim etapie jest jej sprawa. To jak gdyby ułatwi kontakt z urzędem, niepotrzebne wizyty. Przede wszystkim sprawi, że jakość obsługi klienta poprzez funkcjonowanie tego systemu poprawi się pod kątem szybszego załatwienia spraw.
Projekt ten realizowany jest we współpracy z wszystkimi miastami i gminami naszego powiatu, a starostwo pozyskało na ten cel pięć milionów złotych dofinansowania ze środków unijnych. W Domu Pomocy Społecznej w Gościeradowie realizowany jest właśnie projekt finansowany przez szwajcarsko-polski program współpracy polegający między innymi na przebudowie i remoncie obiektów D P S u oraz zagospodarowaniu terenów zielonych.
Planujemy zorganizować szkolenie dla personelu merytorycznego naszego domu. Są to szkolenia specjalistyczne, takie jak na przykład hipoterapia, jak na przykład teatroterapia, Zresztą wiele innych terapeutycznych zajęć z wychowankami z niepełnosprawnością umysłową. Oprócz tego planujemy również w ramach remontów e, wymienić pokrycie dachu na popularnie zwanym spichlerzu. Jest tutaj ośrodek rehabilitacji dla warsztatu terapii zajęciowej oraz dla wychowanków Domu Pomocy Społecznej. Planujemy zrobić elewację pałacu. W tej chwili już tynk odpada. Od wielu, wielu lat elewacja nie była robiona. A następnie również mamy projekt udostępnienia naszego parku, zabytkowego parku dla osób niepełnosprawnych.
Przez prawie piętnaście lat Tadeusz Wojtak sprawował funkcję starosty powiatu kraśnickiego. Ten czas to ogromna ilość inwestycji, które ułatwiają życie mieszkańcom. Miliony złotych pozyskane ze źródeł zewnętrznych. To także tysiące spotkań z mieszkańcami powiatu kraśnickiego i szereg rozwiązanych ich problemów.
Myślę, że jest to człowiek wielce zasłużony dla naszego całego powiatu, a pomogło mu w tym wieloletnie doświadczenie samorządowca. Znałem również pana Tadeusza jako jeszcze naczelnika gminy urzędów i myślę, że wspaniale nie tylko rozwijał, ale i spożytkował te wszystkie swoje doświadczenia. Był wyjątkowo odpowiedzialną osobą i mi się wydaje, że mm, zasługą jego było to, że potrafił doskonale wokół siebie ogromadzać ludzi i wokół swoich pomysłów. To, że przez te piętnaście lat e, albo kierował samorządem z niewielkimi przerwami, albo aktywnie działał jako radny, świadczy o tym, że był do tej funkcji doskonale przygotowany i potrafił sobie z nią doskonale radzić.
Rozstania są zawsze przykre, ale mam świadomość, że przyszedł czas, czuję się spełniony, więc jest możliwość troszeczkę odpocząć, no bo radnym mam dalej zostać, bo zostałem wybrany na całą kadencję. Uważam, że jeszcze wiele problemów jest do rozwiązania i mogę służyć da- dalej swoją radą, pomocą, na tyle, na ile będzie mi dane, na ile będzie to możliwe. Także powiadam, no rozstania są na pewno zawsze przykre, ale tu uważam, decyduje rozsądek, że przychodzi pewien czas, że ten czas na pracę zawodową już dobiega końca, a teraz można to z innej pozycji też udzielać się dla dobra społeczności.